Dom, jeszcze jeden nowy dom, naszym przyszłym lepszym dniom, Warszawo. Każdą pracę z nami mnóż, każdą pracę z nami dziel, bo to jest nasz wspólny cel Warszawo. Od piwnicy aż po dach, niech radośnie rośnie ma, naszym slom i Twoim slom Warszawa. Niech się mury plą do góry, kiedy dłonie niechętne są, budujemy betonowy nowy dom. Już dość narzekań i I tylko chciej i tylko spójrz jak rośnie w krąg Muranów, Mirów, Mokotów, Żerań Wspólne dzieło naszych rok. Więc chodź i zakaż rękawy Do ręki kielnie bierz i stawaj z nami tu Bo to dla niej, dla naszej Warszawy tak codziennie, tak bez tchu Budujemy nowy dom Jeszcze jeden nowy dom Naszym przyszłym lepszym dniom Warszawo Każdą pracę z nami mróż Każdą pracę z nami dziel Bo to jest nasz wspólny cel Warszawo Od piwnicy aż po dach, Niech radośnie rośnie gmach Naszym snom i twoim snom Warszawo Niech się mury do góry, kiedy dłonie chętne są. Budujemy betonowy, nowy dom.